झुटो होइन पिरती साचा छ, मनैभरि खलबली मच्चा छ गोर्खे खुकुरी। झुटो होइन पिरती साचा छ, मनैभरि खलबली मच्चा छ गोर्खे खुकुरी। गोर्खे खुकुरी लाउरे कम्मरमा, मन जित्यो मायाले पहिल्यै नम्बरमा। गोर्खे खुकुरी लाउरे कम्मरमा, मन जित्यो मायाले पहिल्यै नम्बरमा।
Dojechałem do Pokhary, teraz 20 minut z buta do hotelu. Nie biorę taksi, przejdę się. Bo tak porównując moje ostatnie 2 tygodnie, cisza, spokój, tylko szum wiatru w stosunku do tego, co tu jest, no to niesamowita sprawa. Jest mój hotel. Peace Plaza. O, i tu się wchodzi. O, tu jest recepcja, ale ładnie. Dwa motocykle z Polski. Niesamowite. Spotkać w Nepalu.
Kolejny Polak.
O, cześć.
Cześć.
Ty jeździsz?
जादु हान्यो गुर्सेनी छोरीले, मायाको डोरीले गोर्खे खुकुरी, गोर्खे खुकुरी लाउरे।
A mój pokój to chyba ten. 503. Taki mam pokoik. Łazieneczka, a coś tutaj światło nie działa, bo trzeba umieć włączyć. Gdańska szafa. O, jakie lustro mam duże. Ale patrzcie to. Widok na jezioro. I ze smogiem oczywiście. Prawie nic nie widać. No tak to właśnie jest. Człowiek dopłaci za taki luksus jak widok na jezioro, <clears throat> a tu smog. <clears throat> Mgła taka, że bociany dusi. Ale co tam. Może jutro będzie lepiej, może pojutrze.